Pamiętacie, jak niedawno mówiłem o końcu dziecięcego kontentu na YouTube? Niestety to już się powoli staje jasnością. Więc tak, opowiem wam troszeczkę więcej o C O P P A, czyli amerykańskiej ustawie, która ma zapobiegać zarabianiu i y, między innymi, może nie zarabianiu, tylko jest to amerykańska ustawa, która ma podobno zapobiegać degeneracji i y, krzywdzenia dzieci w internecie. Więc przez to zrobili coś takiego, że niestety wszystkie komentarze, powiadomienia, jeżeli to mielibyście robić to dla dzieci, są po prostu wyłączone. Więc co po prostu wychodzi na to, że też nie możecie zarabiać na tych dzieciach. Powiadomienia i komentarze też są wyłączone, więc ci twórcy, którzy robią głównie content dla dzieci, czyli głównie dla, nie, nie oszukujmy się, podstawówki, gimnazjum i tak dalej, po prostu ich przychody zostaną zminimalizowane albo wyzerowane do końca. Czyli nie będą mogli po prostu wyciągać środków z, od dzieci, kiedy będą one to oglądać, więc to niestety też jest obowiązkowe zaznaczenie. Jeżeli karą za to, że jeżeli tego nie zrobicie, to jest między innymi około pięć tysięcy dolarów. A to jest dość duży upust dla kieszeni youtuberów takich jak może Naruciak, e, nie może na pewno, Naruciak, Blowek, ogólnie ci, co na dzieciach się wybili. No ja to, ja to ja, ja to jestem szaraczek, mały gówniaszek, ale po prostu mówię, jak wygląda sprawa. Czyli ogólnie mówiąc, ci youtuberzy, którzy na dzieci, główny zasób to dzieci, a ogólnie ich widzowie są powyżej siódmego roku życia, albo minimum siódmego roku życia, do osiemnastego, to po prostu nie będą zarabiać na nich. W skrócie będą bidni, będą musieli iść do pracy. No dobra, może niekoniecznie aż tak drastycznie, ale chodzi po prostu o to, że zasięgi też zostaną odcięte dla takich filmów. Niestety problem pozostaje, jeżeli chodzi o youtuberów, którzy nagrywają recenzje kreskówek i filmów animowanych, a głównymi odbiorcami tego typu filmów są właśnie dzieci, jak na przykład Pichał, no był kiedyś jeszcze Cyprian, Fuzjonek to tam nie wiem, Fuzjonek ma chyba na to wyjebany, on i tak już swoje zarobił. Jest jeszcze wielu, wielu innych youtuberów, którzy nagrywają takiego typu content i wychodzi po prostu na to, że to będzie koniec. Tak więc co należałoby zrobić w tej sytuacji? Amerykanie po prostu wsadzili wszystkich do jednego worka. Wychodzi po prostu na to, że trzeba będzie albo content zmienić, albo po prostu odejść z YouTube'a. Widzieliście na pewno taką pewną sytuację na Twitchu. Bardzo dużo streamerów odchodziło od tej platformy, ponieważ była je-, jakaś afera dotycząca kradzieży pieniędzy, czy ogólnie urywaniu zasięgów z kontentu.
Tak samo y, dzieje się z YouTube'em. Po prostu wasz content, mimo tego, że nie robicie nic złego, ani nic niecenzuralnego, ani głupot, robicie po prostu swoje, jak na przykład recenzujecie cokolwiek, może nawet i zabawki, to tak czy siak nie będziecie mogli zarabiać środków z tego, ponieważ copa, kopa, popa, <laughs> dobra, ponieważ kopa po prostu wam tego będzie zabraniać, a jeżeli zaznaczycie źle, a to jest obowiązkowe, no to dostaniecie po prostu grzywnę. I to nie małą, bo dostaniecie na ryj pięć tysięcy dolarów do zapłacenia. Oczywiście pewnie niektórzy znajdą na to obejście, ale tak czy siak jest to drastyczne zdegenerowanie przychodów. Jest to drastyczne zmalanie przychodów dla tych, którzy faktycznie na tych dzieciach próbują zarobić. Więc hmm, może jednak trzeba będzie się przerzucić na ten content Magicala. A nie, chwila! Magical też dostał po dupie! Ale teraz już, nie wiem, powoli YouTube chyba, wydaje mi się, że zaczyna się kurczyć. Jedynie jeszcze recenzje gier jakoś się trzymają, jakoś niektórzy na razie nie narzekają, aczkolwiek monetyzacja teraz będzie naprawdę trudna do uzyskania, jeżeli chodzi o filmy dla dzieci, więc po prostu mi się wydaje, że ten content powoli się kończy. Zamiast tego, ustawa zamiast pomóc, to po prostu bardziej zaszkodzi. Takie jest moje zdanie. Opowiedziałem wam mniej więcej, jak to wygląda, a ja będę się z wami żegnał. Możecie rozesłać ten film dalej, możecie też przeanalizować to, co powiedziałem i na podstawie własnych wniosków dać mi na przykład kontrargumenty, ja ich wysłucham. Możecie nawet mi powiedzieć, że pierdolę głupoty. Możecie mi nawet powiedzieć, że nie gadam tak, jak yy, to powinno się mówić. Albo inaczej, po prostu możecie powiedzieć, że gadam głupoty. <laughs> Po prostu chcę usłyszeć wasze zdanie na ten temat. Wy tam się trzymajcie wszyscy, a ja będę już leciał. Miłego wieczoru. Do zobaczenia wszystkim w kolejnej recenzji czy w kolejnej pogadance.